W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący i wieczny Boże, Ty w swej niezgłębionej mądrości posyłasz do nas aniołów stróżów, aby czuwali nad nami w dniu i nocy, by chronili nasze dusze przed zasadzkami złego i prowadzili nas drogą zbawienia. Pokornie stajemy dzisiaj przed Tobą w duchu modlitwy, zanosząc tę modlitwę jedności serc i głosów, zarazem dziękując za tych niebiańskich opiekunów. Święci aniołowie stróżowie, wierni posłańcy Bożej Opatrzności, prosimy, stójcie przy nas, brońcie, gdy ciemność chce nas pochłonąć. Odwracajcie od nas pokusy złego ducha. Odpychajcie to wszystko, co rani nasze dusze, nasze serca, gdy nasze kroki chwieją się na ścieżkach codzienności. Prowadźcie nas zawsze ku światłu, abyśmy nigdy nie zgubili drogi do dobrego Ojca. Wy, którzy z czystością, ale i mocą uwielbiacie oblicze Najwyższego, uczyńcie nas wiernymi uczniami Chrystusa i nieustraszonymi świadkami Ewangelii, mężnymi w walce o dobro. Wlewajcie w serca niezachwianą ufność, abyśmy w każdej próbie trwali mocno, wiedząc, że ręka Boga nigdy nas nie opuszcza. Prosimy Was, drodzy aniołowie stróżowie, osłaniajcie nasze rodziny, nasze wspólnoty, umacniając w Kościele. Otoczcie opieką dzieci, chorych, a w godzinie naszej słabości prowadźcie nas zawsze ku miłosierdziu, ku tej przystani, która się dla nas nie kończy, aż po wieki wieków. Amen. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strefa Słowa to jest to miejsce, w którym zawsze jest przestrzeń dla Boga. Zapraszam Cię do niej, link w komentarzu i oczywiście obserwuj, aby być na bieżąco. Niech Cię prowadzi Jego błogosławieństwo na każdy dzień Twojego życia. Niech Cię strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych.